Ten koncert wpisuje się w czterdziestą trzecią rocznicę wyboru Jana Pawła drugiego na stolicę Piotrową. Chcemy w ten sposób podziękować Panu Bogu za dar papieża Polaka, za dobro, które uczynił dla całego świata i Kościoła, zwłaszcza dla naszej ojczyzny. Bardzo dziękujemy Wam za to, że pomogliście nam Boga uwielbiać i modlić się. To wieczór wielkiej modlitwy ożywionych serc waszym śpiewem, waszym artyzmem, waszym pięknem, które wydobyło się z waszych serc. Ponad sto lat temu do tej świątyni przybył z Lwowa artysta Leonard Winterowski i zostawił trwały ślad swej obecności. To ta piękna polichromia została odnowiona kilka dni temu, zostały zdjęte rusztowania. To wasza obecność jest jakimś dopełnieniem do tamtego artyzmu i niech ten artyzm trwa i niech będzie siłą do dalszej pracy i waszej misji, którą, jak słyszeliśmy, chcecie realizować nie tylko w Jarosławiu, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Szczęść wam Boże!